Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. U mnie dzisiaj kiepsko, bo przyjechałem autem do pracy i siadł akumulator. No. Znaczy w drugim aucie, bo mam dwa w sumie teraz. To jest Matiz. Tak, Daewoo Matiz. To drugie oczywiście, tam padł akumulator. Najchętniej bym go zezłomował, ale niestety reklamy w polskim YouTubie niestety mi go nie zwrócą. Gdybyśmy byli w Ameryce mieszkali, to bym go zezłomował, bo by było dużo wyświetleń, dużo pieniędzy i no. A tak to niestety to nie. Niestety nie. Chyba że ktoś ma tyle pieniędzy i mi wyśle kafla. No, z 1000 zł za takiego złoma. To go zezłomujemy, nagramy film. A my wracamy do naszych zdrapek. Słodkie święta. I kalendarz. 2 złote. No chyba że w zdrapce będzie 1000, to obiecuję, że go zezłomuję. Obiecuję wam. Nawet jak ktoś będzie chciał go kupić, to ja powiem nie. Nie, to auto idzie na złom. Chyba że będzie o 2000 w słodkich świętach, albo przynajmniej 1000 tutaj. Nie ma sprawy. Prosto na złom pójdzie. Dobra. Tylko 30 może być. Co bym chciał, ale wątpię. Nie, 15. Dobra. Także trudno. To znaczy, no, to tak właśnie. 17 dzisiaj. Dokładnie tak. Kot mnie podrapał. Nawet nie widziałem. No i w 17 jest bęben. Wczoraj masowaliśmy te zdrapki tamtą wygraną zdrapką, bo jak ktoś nie oglądał, to musi obejrzeć, bo oczywiście wczoraj 10 zł w świątecznym kalendarzu wygraliśmy, tylko że w innej serii. Niestety w krzyżówce już nie było aż tak kolorowo. W sumie to było czarno-biało, bo nic nie wygraliśmy, ale... Zdrapki to takie... Coś może bym poopowiadał, tylko nie wiem co. Takie zdrapki, zwykłe zdrapowanie, zdrapywanie, zdrapać. No. Żeby jeszcze, żebym coś wygrał, jeszcze o skrzat. Podobny do Mikołajka. Wczoraj był Mikołajek. Ten, to chyba masowanie nie pomogło. Czyli nic, czyli dalej nic. I co? Ostatnie na dziś. Numerek 17. Tutaj bombka w ogóle jest, a w każdym jest bombka? Nie, to prezent. Bombka. Dobra.
O, stroik. No ja miałem nadzieję, że w końcu będziemy mieli tą gwiazdkę, na którą już czekamy od 16 odcinków. Dzisiaj 17. Nie wiem, jak to zrobić w sumie, bo 25, a tutaj są te literki nieszczęsne i na przykład jak będą wszystkie inne literki, to będziemy wiedzieć, że bonus jest pusty, a jak wszystkie takie same, to będziemy wiedzieli, że bonus jest pełny, jeśli tutaj nie będzie gwiazdki, więc po prostu będę się starał tak drapać to, żeby nie było widać literek i tutaj bonusik 26. To jest drugi dzień świąt. Drugi dzień świąt kończymy w ogóle nasze zdrapki. Znaczy tą serię przynajmniej, bo zdrapkowo zostanie. Nie wiem, czy w styczniu coś będzie, bo kiepsko z pieniążkami. Bardzo kiepsko. Bardzo, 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 bardzo kiepsko. Także dzięki wielkie za oglądanie i do jutra. Cześć! A, mam nadzieję, że wam nie wyładował się akumulator w samochodzie.